ننصح السائقين بعبور النيل من على الكباري الموجودة في جنوب.
Voulez aller à Paris ce matin, l'autoroute de l'Ouest est embouteillée du pont de Saint-Cloud jusqu'à Rocancourt. Aussi, il y a un camion qui s'est renversé place du Marché à Versailles.
The beaches this morning, you'll probably find trouble in the following places. The approach to the Spit Bridge is backing up due to a broken down bus. Neutral Bay has traffic lights
Er staan files op de volgende wegen. A16 Breda richting Rotterdam voor de Veerman 4 kilometer. A12.
Korki, zatory, objazdy, a najczęściej czerwone światło. Czerwona fala zamiast zielonej, która tak często denerwuje kierowców i pali się zamiast fali zielonej. To jest pewien symbol tego, co stanowi ogromny problem wszystkich wielkich miast i co spędza sen z powiek kierowcom, a równocześnie zachęca do odpowiedzi na pytanie, które zresztą podejmujemy nie po raz pierwszy. Jaka jest przyszłość komunikacji w wielkich miastach?
No łatwo jest postawić pytanie, ale jak trudno odpowiedzieć. Gdyby to było takie proste, prawda, odpowiedź na to pytanie, to byłoby już zrobione. A wiesz, to jest w ogóle postawienie problemu, powiedziałbym, na głowie, bo nie o komunikację tu idzie, a o układ miasta. No naprawdę, no w momencie, w którym było tak, że odległości od miejsca pracy do miejsca zamieszkania były niewielkie, kiedy właściwie miasto było konglomeratem sypialni i miejsc, do których ludzie musieli pojechać, wszystko było w porządku, a potem no tak rozrosło się i problem jest taki, <laughs> jaki jest, no.
No to było w XIX wieku, a najdalej na początku XX. Słuchaj, te historyczne rozważania mają jedną dobrą cechę, że można je ciągnąć w nieskończoność, natomiast nie prowadzą do żadnych rozwiązań. I gdybyśmy szukali odpowiedzi tych na razie najprostszych, co zrobić, żeby komunikacja była bardziej płynna, oczywiście to nie ja, znają specjaliści.
Ty znasz taką odpowiedź, tak?
Prosta odpowiedź brzmi: zrobić tak, żeby był po prostu porządek. Przypilnować tego odpowiednio i to bardzo często prawie że wystarczy.
Nowoczesne miasto przypomina wielką szachownicę, na której postawiono zbyt wiele figur, a w dodatku reguły gry wciąż ulegają zmianom i pionki posuwają się coraz to innymi drogami. Pół biedy, gdyby ich rozmiary pozwalały na taką żonglerkę. Ulice, które zbudowano niegdyś dla pojazdów konnych, muszą wchłonąć dziś ruch samochodowy. W latach 30. policjant kierujący ruchem miał do spełnienia zadanie proste, a nawet dość przyjemne, ale już wtedy czuć było swąd, dosłownie i w przenośni. Ta gra nabierała tempa z każdym rokiem. Człowiek stał się niewolnikiem komunikacji, męczennikiem drogowych korków, cierpliwym, zrezygnowanym podróżnikiem po wielkiej miejskiej szachownicy. Ale nadszedł czas, gdy nowy gambit stał się życiową koniecznością. Na początek zastosowano najprostszy – własne oczy. Staranna obserwacja zawsze była najlepszym sposobem poznania rzeczywistości, więc zaczęto uważnie obserwować ruch pojazdów, dokąd zmierzają, dokąd chciałyby jechać i z jakim skutkiem osiągają cel. Ale na tej szachownicy wszystko zmienia się w ciągu niewielu sekund, wszystko płynie. Jeśli jednak coś można zobaczyć, znaczy to, że można się z tym zmierzyć. Każde miasto broni się dziś przed natłokiem samochodów, parkingowe dramaty wielkich metropolii, gdzie postawić auto, tak by nie zrujnować kieszeni lub co gorsza, nie zapoznać się z bliska ze sprawnością działania i pomysłami angielskiej policji drogowej. Papierowy mandat można w najgorszym razie wyrzucić. Metalowa tarcza z kłódką nie daje niestety żadnych szans. Za czasów Sherlocka Holmesa dzielni funkcjonariusze Scotland Yardu, najsłynniejszej policji świata, zajmowali się głównie aresztowaniem przestępców wytropionych przez superdetektywa i doktora Watsona. Dziś kwatera główna to przede wszystkim ośrodek sterowania ruchem ulicznym. Tu opracowuje się strategię i stąd płyną taktyczne rozkazy. Z góry wiadomo, że cudownych lekarstw nie ma, że ruch samochodowy będzie większy z każdym rokiem i że musimy z tym żyć. Dlatego strategiczne punkty wyposażono w ruchome kamery telewizyjne, które przez 24 godziny na dobę transmitują obraz sytuacji do centrali. A jest na co popatrzeć. W godzinach szczytu do centrum Londynu przyjeżdża ćwierć miliona pojazdów, a potem muszą odjechać. Szalona karuzela kręci się coraz szybciej.
Dzięki telewizyjnym obrazom oficerowie policji nie są już tylko biernymi obserwatorami codziennych batalii drogowych. Oni wiedzą pierwsi, gdzie zdarzył się wypadek czy zator drogowy. Ekrany monitorów stawiają zadania, a operator niczym jednostka centralna komputera musi je rozwiązywać. Swe informacje zdobywa, manipulując zdalnie sterowanymi kamerami ulicznymi. Decyzje zapadają błyskawicznie. Można wysłać pomoc drogową albo karetkę pogotowia. Można ustawić objazd albo zamknąć skrzyżowanie. Można też żonglować kolorami, tak by zielona fala płynęła zawsze tam, dokąd powinna.
No można to wszystko, ale wiesz, najlepsza <laughs> policja drogowa na świecie nie rozładuje tych korków, które po prostu są przyrodzone miastom współczesnym. No, po pierwsze, myśmy no, jak gdyby włożyli współczesny transport w miasta, które zostały zbudowane kiedyś, które tego nie przewidywały. Po drugie, spowodowaliśmy to, wracam do swojej starej tezy, że mieszka się gdzie indziej, pracuje gdzie indziej, że te odległości są coraz większe. I już sam fakt oddzielenia dzielnic mieszkaniowych od miejsc podejmowania pracy no, spowodował dwukrotne zwiększenie środków i ilości środków transportu. A powiedzmy taka historia, jak lansowana teza o liniowym układzie miast, prawda, takiej powiedzmy budowania głównie wzdłuż jednej linii rozciągniętej na mapie. Tego typu sytuacja po analizie transportowców okazuje się wymagać aż sześciokrotnego wzrostu ilości środków transportu. I to wszystko w stare drogi praktycznie.
No więc można by po prostu usiąść nad takim planem i serdecznie zapłakać, że nic się nie da zrobić. Tymczasem rzecz jest nie w tym, jak budować nowe miasta, bo po prostu, tak jak słusznie powiedziałeś, przede wszystkim problem polega na rozwiązywaniu dylematów komunikacyjnych w starych murach, dlatego że wtłaczamy te środki transportu w istniejące układy urbanistyczne i to powoduje największe problemy.
No jasno, przecież zobacz, możesz wszędzie wprowadzić coś takiego. Zobacz na tę geometrię.
Szerokie autobusy jeżdżą w wąskich ulicach.
Ile tutaj trzeba było myśleć,
To jest bardzo piękna geometria, ale to jest nowoczesne czteropoziomowe skrzyżowanie, natomiast szerokie autobusy jeżdżą w wąskich uliczkach, tramwaje tłoczą się na ulicach, które były przeznaczone dla maksimum dwóch potoków pojazdów i tak dalej, i tak dalej.
żeby skrzyżować dwie drogi o ogromnej przepustowości. No.
Natomiast jeżeli takiego rozwiązania, by zmienić tego nie ma, po prostu trzeba to ominąć. Zwyczajnie ominąć.
Raz, dwa, trzy, cztery poziomy.
Coraz częściej jedynym sposobem przejazdu przez wielkie miasto jest ominięcie go. Obwodnice wokół metropolii ciągną się setkami kilometrów. Jedna z najdłuższych na świecie powstaje obecnie wokół Londynu. Po drodze natrafiła jednak na dwa niewielkie miasteczka, których mieszkańcy podnieśli wielką wrzawę. Jedynym rozwiązaniem mógł być więc tunel. I choć na pozór wygląda jak każdy inny, ten tunel jest niezwykły. Wszystko jest tu kontrolowane automatycznie. Specjalne czujniki mierzą nieustannie poziom dziennego światła na zewnątrz tunelu. W ciągu dnia natężenie oświetlenia tunelu jest dopasowywane przez komputer do pogody panującej na zewnątrz, tak by kierowca wyjeżdżający z tunelu nie doznał oślepienia światłem słonecznym. Dzięki temu można jechać szybciej i bezpieczniej. Bezpieczeństwo tunelu zależy także w wielkim stopniu od wentylacji. Nie trudno wyobrazić sobie, że korek drogowy w takim miejscu mógłby błyskawicznie uczynić z tunelu komorę gazową pełną tlenku węgla. Elektroniczne nosy czuwają, by tak się nigdy nie stało. Gdyby jednak poziom spalin przekroczył dopuszczalną granicę, komputer uruchomi natychmiast potężne wentylatory, które usuną niebezpieczne gazy. Podobnie dzieje się, gdy inne czujniki zauważą pogarszanie się widoczności. Raz w miesiącu wszystkie urządzenia technologiczne działające w tunelu poddawane są surowej kontroli. Komputer prowadzi ewidencję sprawności każdego systemu i jeśli zasłuży, wydaje mu świadectwo zdrowia. Przysłowie mówi, że nie ma dymu bez ognia. I rzeczywiście, ale i dym, i ogień są tym razem treningowe. Tunel jest pusty. Ale system przeciwpożarowy musi działać bezbłędnie. Jest to niezwykła okazja, by przekonać się, jak potężne muszą być wentylatory działające w takim środowisku. W ciągu kilku sekund gęsty, nieprzenikliwy dym staje się delikatną mgiełką. Ale żaden z tych systemów bezpieczeństwa nie zastąpi ludzkiego oka. Policja drogowa nadzoruje więc tunel dzień i noc. 42 kamery telewizyjne przekazują obrazy sytuacji do ośrodka kontroli. Każda z kamer jest zdalnie sterowana i dzięki temu można przyjrzeć się powstającym problemom naprawdę z bliska i podjąć odpowiednie działania, zanim jeszcze kierowca uszkodzonego pojazdu zwróci się o pomoc.
You're broken down, yes. Are you a member of one of the motoring organisations? Okay, sir, thank you. If you'd like to wait by the telephone, I will contact the AA and I will call you back in a few moments.
Proszę spokojnie czekać przy telefonie, zawiadomimy pomoc drogową i odezwiemy się do pana za chwilę.
Yes, thank you.
Olbrzymie środki, olbrzymie koszty i jak zwykle wątpliwości, czy nie ma innych, prostszych i lepszych rozwiązań.
AA? Yes, I have a customer for you. He's broken down in the Holmesdale Tunnel.
No bo są piękne tuneli, rewelacyjna wprost organizacja, tylko wiesz, jeśli pomyśleć o jednym samochodzie, który tam ulega uszkodzeniu, to jest wszystko w porządku, a jeśli pomyśleć o korku i konieczności stania w takim tunelu, a już dziś są korki na świecie długości takiej, że przekraczają długość tunelu. A poza tym, dlaczego są te korki? No co tam jeździ? Samochody osobowe, potem powiedzmy jeszcze ciężarówki. A tak naprawdę przyszłość komunikacji to są środki komunikacji zbiorowej.
Bo przepraszam cię, a dlaczego pozbawiać człowieka przyjemności jazdy czymś, co jest jego własne, indywidualne, nie zmusza go do tłoku i jazdy po określonej trasie?
No tak, ale może z tego punktu widzenia to jest rzeczywiście korzystne, ale chociażby z punktu widzenia energetyki już nie.
Jadę tam, gdzie chcę.
Bo pomyśl, jeśli powiedzmy przerzucenie człowieka na długości jednego metra, na długości 1 kilometra przy pomocy podziemnych tuneli metra wymaga tyle energii, przyjmijmy taką jednostkę, to już użycie tramwaju w takim samym układzie wymaga 5 jednostek, a użycie, no chociażby malucha, prawda? Mam na myśli w ogóle samochody indywidualne, 16 jednostek energetycznych. No i teraz wystarczy to policzyć.
Z tego punktu widzenia to najlepszy jest generalnie rower, ponieważ wymaga 0,8 tylko takiej kostki, no i tak dalej. Natomiast nie lekceważyłbym tego elementu, o którym mówiłem, że samochód jest indywidualnym środkiem transportu, gdzie człowiek sobie wybiera sam porę i trasę i daje mu ona w pewnym sensie poczucie niezależności, a nawet może i wolności. I to jest...
Tak? To nie dość, że chcesz ruch dostosowywać do starych miast, to jeszcze do przestarzałego środka lokomocji.
Nie powiedziałbym, że jest on przestarzały, bo jednak choćby w takim kraju jak Japonia na ulicę Tokio wyjeżdża codziennie 8 milionów samochodów i też jadą, choć oczywiście utykają w korkach. Ale tu właśnie widać, że decydującym elementem jest inżynieria ruchu drogowego. Organizacja ruchu jest tym, co decyduje.
W portowym Southampton działa od niedawna elektroniczny system sterowania 40 skrzyżowaniami ulicznymi. Celem jest przewidywanie i eliminacja korków drogowych.
W tym niewielkim biurze zbiegają się wszystkie nitki systemu. Stąd ruch drogowy w całym mieście jest automatycznie sterowany i kontrolowany przez 24 godziny. Informacje o nasileniu ruchu płyną z każdego skrzyżowania łączami telefonicznymi i poprzez urząd pocztowy trafiają do centralnego komputera. Te wszystkie informacje są nieustannie oceniane i na ich podstawie steruje się światłami ulicznymi, tak by ruch samochodowy był jak najbardziej płynny. Każda decyzja jest zapisywana w pamięci maszyny. Dla przyszłych pokoleń urbanistów ku przestrodze. Sercem systemu jest sposób przekazywania informacji z poszczególnych skrzyżowań. Czujniki umieszczone pod powierzchnią jezdni rejestrują przejazd każdego pojazdu. Specjalne przekaźniki ślą te informacje do centralnego komputera i oczekują na decyzję. Przypomina to sytuację, w której trzeba wysłuchać 40 ludzi mówiących naraz. Na szczęście to, co dla człowieka byłoby upiornym hałasem informacyjnym, dla komputera jest łagodnym szmerem. Ma nawet dość czasu, by popisać się swoją sprawnością. Wie dokładnie, ile pojazdów oczekuje pod czerwonym światłem na skrzyżowaniu numer 7 i kiedy nastąpi właściwa chwila, by zapalić im zielone światło. Informacje o natężeniu ruchu na każdym skrzyżowaniu są nieustannie odświeżane. Komputer sam ocenia, czy podjęte decyzje były wystarczająco skuteczne i robi to w odniesieniu do wszystkich 40 skrzyżowań. Niezależnie od sterowania sygnalizatorami świetlnymi, centralny komputer nieustannie sprawdza sam siebie i swoje źródła informacji, to znaczy kontroluje czujniki, a także wykrywa ewentualne awarie sygnalizatorów. W tym momencie jednak złote rączki fachowca nie zastąpi żaden komputer. W każdą sobotę i niedzielę nowy system sterowania ruchem zostaje poddany ogniowej próbie. Na mecz swej ulubionej drużyny przyjeżdżają tysiące kibiców, oczywiście samochodami. Przyjeżdżają o różnych porach, ale gdy zabrzmi końcowy gwizdek sędziego, ruszą wszyscy razem. Teraz dopiero okaże się naprawdę, jak bystre są elektroniczne oczy systemu. Rosnąca niebieska linia u dołu ekranu świadczy, że komputer już wie o narastającej fali pojazdów wokół stadionu i że już planuje, jak kierować przejazdem tej rosnącej fali przez miasto. Ruch wciąż narasta, a więc komputer wydaje polecenie, by na niektórych skrzyżowaniach zielone światło paliło się niemal stale. Stan ten potrwa tak długo, póki nie dotrą informacje, że natężenie ruchu zmalało. Wtedy cykle świetlne wrócą do normy. Wygląda na to, że nie tylko ulubiona drużyna strzeliła gola.
Na tym przykładzie doskonale widać, jak wiele może właśnie to, co nazywamy organizacją ruchu, to, co nazywamy dziś akomodacją cykli świetlnych, dopasowywania cykli świetlnych na poszczególnych skrzyżowaniach nie tylko do siebie, ale do aktualnie istniejącej sytuacji. Te szafy to są już coraz częściej urządzenia w pełni zelektronizowane i choć jeszcze na ulicach naszych miast takie nie działają, to ten czas niewątpliwie nadchodzi i to jest właśnie sposób oszczędzania energii, bo cała filozofia inżynierii ruchu polega na tym, żeby samochód w ogóle się nie zatrzymywał. Każde zatrzymanie i ponowne ruszenie pojazdu to jest zużycie paliwa równe przejechaniu 1 kilometra. A więc widać, jaka to jest skala oszczędności energetycznych. Dzięki czemu? Dzięki elektronice.
Ta wiara w elektronikę czyni cuda, proszę bardzo, nawet z tak sceptycznymi ludźmi. A jednocześnie ty wiesz, jak stare jest to rozwiązanie? Sygnalizacja świetlna ma już no, ponad 150 lat, a taka ideologia... A proszę bardzo. A ideologia akomodacji, dostosowania się do tego ruchu już nawet zrealizowana ma dobre 60 lat. Oczywiście wszystko zaczęło się kiedyś w Stanach Zjednoczonych, gdzie te problemy narodziły się pierwsze. A jednocześnie, słuchaj, przecież cały czas mówimy o czymś starym o tyle, że samochód jest w ogóle środkiem przeżytym już. Ja już nie wspominam nawet o fakcie, że jeśli ktoś jedzie w tramwaju, to powiedzmy zajmuje umownie biorąc jedną jednostkę przestrzeni, prawda? Jeśli jedzie metrem, w ogóle nie zajmuje, bo to w tunelu, ale jeśli jedzie samochodem, zajmuje takich jednostek 37. Pomijam nawet to. Mówię o tym, że elektronika, o której wspominasz, jest w stanie tylko uelastycznić jakby system, ale ma swoje granice i te granice już dziś są osiągalne, nic więcej się nie wyciągnie. Jeśli mówić o nowych rozwiązaniach elektronicznych, to owszem, ale o zupełnie nowych systemach, nie takich.
Poszukiwania trwają. Czujne oczy telewizyjnych kamer spoglądają na szaleńczą karuzelę pojazdów. I choć z pozoru wygląda normalnie, ta kamera kryje w swym wnętrzu tajemnicę. Tą tajemnicą są mikrofale. Dzięki nim obrazy przesyłane są do ośrodka kontroli. Eksperyment wykorzystujący już dziś technologię jutra. Obrazy ruchu drogowego przesyłane są z reguły siecią podziemnych kabli. Nie trudno wyobrazić sobie, ile kłopotów i objazdów wymaga zainstalowanie takiej sieci kablowej. Mikrofale są znacznie subtelniejsze, a poza tym wcale ich nie widać. Tylko specjalne mierniki pozwalają stwierdzić, czy mikrofalowy sygnał jest dostatecznie silny, by transmitować ostre, wyraźne obrazy.
Ale na tym nie koniec zaglądania w przyszłość. Oprócz mikrofal doskonałym sposobem przesyłania obrazów może być promień lasera. Oprócz tego nadaje się on do zdalnego sterowania samą kamerą. Precyzyjne strojenie i pomiędzy laserem a odbiornikiem umieszczonym o kilka kilometrów dalej powstaje ponad dachami domów niewidzialny most informacyjny. Kamera widzi promień lasera jako biały punkt. I to wystarczy. Kontakt został nawiązany. Znaczenie obu tych systemów dla kierowania ruchem drogowym może być olbrzymie. Doskonałej jakości obrazy będą błyskawicznie docierać wszędzie tam, gdzie są potrzebne, a w dodatku bez kłopotliwych i kosztownych kabli. Ale cóż to wszystko może obchodzić zgnębionego kierowcę, który utknął 2 godziny temu w ulicznym korku, a w dodatku nie zna miasta i nie wie, jak trafić pod właściwy adres. Nadchodzi więc czas troski, nie tylko o zatłoczone ulice, ale także o zagubionych kierowców. Wystarczy połączyć się telefonicznie z centralą tego eksperymentalnego systemu i podać dwie informacje: gdzie jesteśmy i dokąd chcemy jechać. Komputer zidentyfikuje na mapie oba punkty i natychmiast zaproponuje kierowcy trzy rozwiązania: trasę najszybszą, najtańszą lub najkrótszą. Z chwilą, gdy kierowca dokona wyboru, komputer śledzi natężenie ruchu w rejonie podróży i gdy będzie to konieczne, doradzi zmianę trasy. Oblicza równocześnie odległość dla każdego z wariantów i przewidywany czas dotarcia do celu. Ale co zrobić w przypadku, gdy kierowca nie ma akurat telefonu pod ręką lub automat zjada monety? Wtedy trzeba taki system zainstalować w samochodzie. Pod tablicą rejestracyjną umieszczono anteny nadawczo-odbiorcze. To właśnie klucz do systemu automatycznej nawigacji, dzięki któremu tradycyjne mapy i plany miast mogą stać się niepotrzebne. Na każdym skrzyżowaniu tej niezwykłej trasy elektroniczne czujniki łączą się z przejeżdżającym samochodem. Przed rozpoczęciem podróży kierowca informuje swój pokładowy komputer, dokąd chce jechać, używając specjalnego numeru kodowego. Teraz już komputer będzie go prowadził za rączkę do celu, krok po kroku, skrzyżowanie za skrzyżowaniem.
Kiedy samochód mija drogowy czujnik, informacja o celu jego podróży zostaje przekazana do następnego skrzyżowania. Stąd instrukcje, jak jechać dalej, wysyłane są z powrotem do samochodowego komputera. Pokładowy komputer działa jak miniaturowy, osobisty drogowskaz. Na skrzyżowaniu mówi kierowcy, co robić dalej: jechać prosto czy skręcać w prawo. Aktualne położenie samochodu i punkt docelowy są nieustannie przekazywane do centrali systemu, a on wie wszystko. Jak jechać, którędy i kiedy się jest na miejscu. Szkoda, że jest tylko jeden taki na świecie.
Właśnie, to jest wada niestety wielu elektronicznych systemów, że produkuje się je w jednym egzemplarzu i są tylko fantazją, by nie rzec fanaberią konstruktorów. Ale nie trzeba aż szukać tak wyrafinowanych rozwiązań. Wystarczy, jeśli na co dzień tę elektronikę zaprzęgniemy do organizacji ruchu, do sterowania ulicznymi sygnalizatorami. Co więcej, jeżeli wzbogacimy pejzaż naszych miast o coś takiego, co można by nazwać wyświetlaczem prędkości, a od czego zależy w ogromnej mierze to, by paliła się ta pożądana zielona fala, a nie czerwona, bo przecież ta synchronizacja czy akomodacja wielu skrzyżowań do siebie jest możliwa tylko wówczas, jeżeli pojazd porusza się z odpowiednio zaprogramowaną prędkością.
No tak.
I cóż tam, że będziemy mieli mapę. Dobrze by było, żeby po prostu szybko jechać.
Ale to są wszystko prawdy takie malutkie. No tak samo jak ta prawda, że czasem wystarczy kierowców nauczyć, ewentualnie no wpoić im no odrobinę, powiedziałbym, elementarnej wprost uprzejmości na jezdniach i już będą dwa razy bardziej szybcy. To wystarczy popatrzeć na przykład na sytuację w Japonii, w której byłeś, jak ci pięknie ustępowali drogi, prawda, jak wszędzie mogłeś dojechać. Tak.
Przede wszystkim kierowcy umieją ruszać szybko spod świateł, ale to jest dygresja.
No też prawda. Przy czym nawet to, co było pokazane, te elektroniczne mapy, słuchaj, to nie jest rozwiązanie, o którym ja myślałem, takie systemowe. No bo to prawda, że tu wszędzie używa się coraz większej ilości elektroniki, żeby wreszcie te miasta stały się przejezdne, to znaczy, żeby nie zakorkowały się zupełnie. Ja myślę o zupełnie innym rozwiązaniu. Słuchaj, no popatrz, było tak, prawda? Stare miasto w Warszawie. Jest tak. Powiedzmy okolice nowoczesnego Ursynowa warszawskiego. Powiedzmy, że do tego dojdzie ta cała komputeryzacja, specjalne oświetlenia dróg i tak dalej i że będzie coraz lepiej. A tak naprawdę, czy nie warto zadać sobie pytania, a po co w ogóle jeździć? Po co ludzie mają jechać do tego biura, do tej fabryki? Przecież tak naprawdę wystarczy, jeśli zamiast nich powędruje tam informacja. Niech oni sobie siedzą u siebie w domu i pracują tak jak trzeba. I zamiast kładzenia kabli, tego oprzyrządowania, co tu jest, połączyć ich terminale domowe, prawda, w taki sposób, żeby mogli nie ruszając się z miejsca albo pokonując niewielkie odległości robić to wszystko, co robią. Idea zintegrowanego systemu informacyjnego, gdzie drogami biegnie informacja, a nie ciężarówki i samochody osobowe. Znaczy, to nie jest piękne? Jako wizja.
Pełna groza. Pełna groza.